W myśl rymowanego trendu. Dzień dobry, pyrsk ludkowie, to jŏ, Komunikacyjny Poeta. Witōm wŏs 12 lipca 2024 roku w piątek u progu weekendu. W piosence grupy Lombard „Dwa słowa, dwa światy” jest taki fragment. Słowa, słowa, słowa. A jŏ wōm powiym tak, 3 tygodnie tymu jechali my na koncert Sylwii Grzeszczak z mojōm Agōm do Zabierzowa. Niy gorszcie sie ôczywiście za moje wywody. Ganc przypadkowo wypatrzyli my w dwōch miejscach stare samochody. To jest moja twórcza wena. W jednym miejscu starego busa, dwa Citroeny DS albo DX, Poloneza Caro, Vogue'a i jednego i drugiego garbusa Volkswagena. Durch do rymu ten typ tak ma. Słuchejcie, ale kilkadziesiąt metrów dalej, w tej samej miejscowości, na innej ulicy, wypatrzyłech ganc przypadkowo piykne auta rodem zza wielkiej wody, z USA. Być może to, co jŏ gŏdōm, niy kożdy z wŏs zrozumi. Szukołech tego miejsca na mapach Zumi. Jak my wrōcili do dōmu, zadzwōniłech do firmy Matysik Serwis, dowiedziołech sie to miejsce tu, gdzie teraz jestech, o numer telefonu i niy chcã robić draki, być może zapytŏcie, po co mi sōm potrzebne Kojaki, lizaki. Piątek. Jeszcze blady świt. Niy wiym, czy pamiyntŏcie słynne seriale z lat 80. Kojak, Posterunek przy Hill Street. No to co? Zarŏz wōm moja komunikacyjno-poetyckŏ dusza ciąg dalszy ôsprawi. Jesteście ciekawi? Patrzcie tylko. Pasja mŏ zalety. Jŏ wōm gŏdōm dzień dobry za zgodōm właściciela warsztatu, pana Łukasza Nalepy. Czy wy widzicie to, co jŏ? Jeżeli jakieś filmy ôglōndŏcie, to zapewne słynny serial Drużyna A pamiyntŏcie. A tu? Może bydã mnij gŏdoł, a bardzij filmowoł. To jŏ w akcji. Jedna z legend niemieckiej motoryzacji.
Wow. Coś pięknego, coś niesamowitego. Patrzcie. Patrzcie tylko. Ach. I to wóz stojący na tym placu nie jedyny. Tu taki Zaporożec chyba. Kożdy bydzie zgodny, tyn wōz jakby do Zaporożca podobny. Wow. Jedyn wniosek jest głęboki, troszka sie tutaj trzeba poprzeciskać przez krzoki. Wow. Myślã, że żŏdyn z wŏs na taki widok niy przejdzie ôbojyntny. No powiedzcie, czy niy piykny. Patrzcie. Okrzyk wesoły, uśmiech radosny, prawie jak zieleń wiosny. Wow, wow. Innymi słowy, piękne amerykańskie samochody za wielkiej wody. Coś niesamowitego. Spójrzcie. Wow. Wow, wow, wow. Naprawdę coś pięknego. Spójrzcie tylko. Moi kochani, jeżeli, jak już powiedziałem, temu, co robicie, jesteście w pełni, całkim sercem i duszą oddani, mówiąc krótko w tym temacie, tu się też coś dzieje na warsztacie. Nie inaczej, właśnie tak, to chyba 500 Fiat. Patrzcie. Kurde.
Niy wiym, czy to Dodge, czy Ford Thunderbird. Zawsze mi sie myli. Wow. Dobra.